Witam Państwa. W komentarzach miałem taką prośbę, żebym pokazał, czy w tych ulikach ludowych jest miód. A ja jeszcze po prostu je nie zakarmiłem na zimę, tak żem się gdzieś zadziadował, że, że dziś wezmę, przepatrzę całe gniazda i ułożę już je do zimy, bo one mają zimować na, na dwóch korpusach z ramkami, a trzeci pod spodem ma być pusty. Ja tu otworzę ten, ten ulik i będziemy obserwować. My się, wydaje mi się, że chyba dam rady dzisiaj, bo chociaż pszczoły są takie gdzieś, że szukają tego, tego pokarmu. Tu jest matka z czerwoną kropką, ona ma już chyba, nie wiem, rok, czy dwa lata, czy, czy trzy, już nie pamiętam do, dokładnie. Ale tu jest wszystko zapisane. Ul, y, ul już jest, rodzina już jest praktycznie y, tak zmonitorowana, że warozy tu nie powinno być. Bo od pierwszego września y, zwalczałem tu warozę. Ale jak ułożę gniazdo, jak nie będzie czerwiu, to jeszcze zrobię sublimację kwasem szczawiowym, żeby sprawdzić, ile, ile było tej warozy. Tutaj mam zapisane, ile się osypało. To jest dolny wylotek. Osyp warozy osiemdziesiąt sześć sztuk. osiemdziesiąt sześć sztuk jest na, na dzień dzisiejszy. Z tym, że z tego ula był zabrany cały korpus, bo tu był czwarty korpus, yy, po lipie był zabrany do, do ula, który, do ulika, który ma górny wylotek, bo tamten się, się tak nie rozwijał i te, ja tam dołożyłem cały korpus, tam było chyba pięć czy sześć ramek y, z czerwiem. Także ten, ten, ta rodzina troszkę osłabła, ale szła bardzo prężnie. Zaczniemy to wyciągać. O, ciężkie ramko, czyli pokarm jest. No tu jest całe, całe ramko pokarmu. Ale kitują.
O, tu jest druga ramka z pokarmem. Też cała za, zaszyta. No tu też jest ramka, widzę, cała zaszyta pokarmem. Ja tu podkarmiałem praktycznie do lipy, od, od maja do, do lipy podkarmiałem y, ciastem, bo nie karmiłem syropem, bo jak y, y, panu Zbigniewowi podkarmiałem syropem, to się plastry obrywały, bo tu po prostu nie ma, y, on, on miał same snozy, nie miał tam żadnych wzmocnień. No tu jest, nie ma, nie jest cała zasklepiona, ale, ale jest pokarm. Tu, tu był czerw, ale już nie ma. Trzeba to szybko robić, żeby rabunki jakieś nie powstały. No tu też jest troszkę miodu, ale czerwiu nie ma. Widocznie już matka nie czerwi, no. Będzie można zrobić sublimację śmiało, ale to może kiedy później, że jak już pszczoły nie będą takie aktywne. No tu też jest pokarm. Widać. Ja tu w ogóle dosłownie chyba dwa razy patrzyłem, co jak dokładałem korpusy, a tak to ja tu w ogóle nie zaglądałem do tych ulików. Nie wiem, czy tu w ogóle jest matka, czy, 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 czy nie ma. To, to ma być ulik, jak to się mówi, bezobsługowy, no. No tu jest cała z, z pokarmem. O. Zaszyta. Pszczoły takie troszkę odrętwiałe są, bo dzisiaj było zimno, rano było tylko u nas plus cztery stopnie. Tu jest kolejna kondygnacja.
Zobaczymy, co, co tu jest. O, tu jest lekka ramka. Ale też jest pokarm. No tu jest mniej. Kurczę, nie wiem, jak to będzie układać do zimy, bo nie wiem, co tam jest na dole. No nie ma w ogóle czerwiu. Tu jest pierzga. Nabite fes. To była mocna, tu był mocny rój, tu był przeszło czterokilogramowy, tu bardzo mocno pracowały. No znowu pierzga. Mi się wydaje, że będę musiał tak samo ułożyć te, te plastry do zimy, jak są, bo to nie ma im co tu, kurczę, psuć. O, tu jest czerw. Jednak matka jeszcze, ale tylko czerw kryty. I to są ramki bez węzy. Ja tu mówiłem, tu jest tylko taki wąziutki paseczek dany, żeby mi budowały, żeby mi budowały na tak, jak im pasuje. No tu jest druga ramka z, z czerwiem, tylko jest mniej. Patrzę, no ale matka powinna być, skoro jest czerw. Pewnie będzie na, na dolnej kondygnacji, bo matka chyba ucieka. No tu jest trzecia ramka z czerwiem. O, to tu jeszcze... O, jest tu matulka. Widać ją? Z czerwoną kropeczką. Ale już nie ma, nie ma jajeczek. Czyli pewnie przestanie czerwić niedługo. No pszczół jest dosyć dużo, także no tu, tu, tu już są resztki. Z tej strony nie ma czerwiu. Tu jeszcze jest parę komórek. Ale tylko czerw kryty, czyli matka już nie czerwi. I ostatnia ramka na tej kondygnacji. No ta jest pełna pokarmu, o. Widać tu. No tu jest pierzga. Zawalone fest. Tu są, kurczę, całe prawie trzy ramki.
Przełożymy ostatni korpus, przedostatni korpus. I tu mamy... Ten korpus musi być pusty, bo tak jak mi tu kolega mówił, taki już doświadczony pszczelarz, który już y, parę razy zimował w ulikach Warre, że dolny korpus musi być pusty, musi być pusty, żeby pszczoły się miały gdzie uwiązać. Więc te ramki pójdą, a to damy tu, dobra. No tu jest pokarm. Tu, tu, tu miałem zastosować tak zwaną ramkę pracy, ale jak pszczoły, kurczę, budują na te. O, tu, chociaż tu jest, tu jest y, trutowy ten. Y, są komórki trutowe, ale pszczoły to zalały pokarmem. Czyli jak przezimują, to jak zjedzą ten pokarm, to może matka zaczerwi, bo w rójce to raczej matka nie czerwi na, na, na trutnie. A jak czerwi, to, to bardzo małe ilości. O, tu, tu jest też troszkę pokarmu. Ten korpus trzeba opróżnić. Czyli ten, ten yy, komentarz, co był, żebym pokazał, czy jest miód. No, no jest trochę miodu, widać, że jest. No nie ma cudów, tu widocznie będzie yy, to, trochę pewnie z pokarmu, trochę yy, z lipy, bo z, z lipy miałem trochę miodu. Nie wziąłem dużo, ale, ale w tych rodzinach produkcyjnych było troszkę. No tu też to jest. No tak to wygląda. No, no, uważam, że nie są to złe y, uliki, bo są bardzo lekkie. No tu też jest, widzę, w środku pokarm. O. No nie ma dużo, ale, <coughs> ale parę, parę kilo będzie. I, i te ramki z pokarmem damy na górę. No tu nie odbudowały całkiem.
No i ostatnia rameczka. Teraz tak. O, ta jest prawie pusta. Chociaż jest, jest też troszkę pokarmu. Tu mamy dennicę z siatką higieniczną. Ja tu pokażę, w jaki sposób się zabezpieczam przed, przed mrówkami. Bo tam miałem właśnie takie zapytanie, że czy, czy, czy mrówki mnie... Jedna waroza, nie, to nie waroza. Tu jest jedna. Druga. I o, to jest wszystko za, zamazane olejem. To, to już wyschło, bo to chyba parę dni temu jakżem to posmarował. I tu mrówka się nie ma prawa dostać, bo, bo jakby się dostała, to by się chwyciła w ten olej. Także tu mi mrówki nie wchodzą. Bo y, ja tam proponowałem, żeby, że są takie specjalne miseczki y, z olejem, ale ja tego nie stosuję, no bo, no bo uważam, że olej wystarczy. Tak, to teraz tu będziemy tak robić, żeby ułożyć te dwa korpusy, a ten schowamy. Damy go na, na górę. Więc ułożymy tak. Jeszcze kurczę trute jest. Żeby mi nie pogniótł.
Żeby, żeby tu już więcej nie grzebać, to ustawię ramki tak, jak mają być. Dobrze to ułożyłem? Chyba odwrotnie trzeba. Zaraz popatrzymy, gdzie jest czerw. Patrzcie, żeby czerw był pod tym korpusem. Dobrze jest, dobrze, dobrze. Czyli czerw jest w tym korpusie, tu jest pusty, a tu jest, tu są ramki z miodem i jeszcze na jesień przepatrzę, czy, czy mają na tyle pokarmu. Jak będzie mało, to dołożę z tych, z tych ramek. Trzeba tu jeszcze będzie to wszystko sprawdzić i to jeszcze mamy przed sobą jesień, także no. To by było tyle. To jest ten ulik z dolnym wylotkiem. A teraz pójdziemy, będziemy sprawdzać ulik z górnym wylotkiem. Sprawdzimy teraz tak pobieżnie ten ulik z górnym wylotkiem. O, tu kurczę jest osyp warozy trzysta osiemdziesiąt pięć sztuk. No ale tak jak mówiłem, tu jest, chociaż powinno być odwrotnie, no ale ja tu dałem cały korpus yy, z tym, z, z czerwiem. Z tego ula to, to mogła być tu po prostu zabrana waroza, część warozy, tak mi się wydaje, bo tam było osiemdziesiąt jeden, tu jest trzysta osiemdziesiąt pięć, to jest dosyć du-, duża różnica, ale uważam, że jak na, na dzień dzisiejszy, jakby było w każdym ulu po, po czterysta sztuk nawet, to, to nie trzeba w sezonie w ogóle pszczół leczyć, no bo wystarczy na, na jesień, bo to czterysta sztuk to, to nie jest dużo. Zerkniemy, co, co tu słychać.
O, tu jest, widzę, w tym korpusie pszczół nie ma, więc te ramki będą zabrane. Ale pusta. Tu, tu był czerw właśnie z, z tamtego ula. Takie właśnie rameczki są wkładane do, do, do tych ulików. Tu jest taki zaczątek węzy do, dosłownie na półtora centymetra. Takie coś. Ja to już pokazywałem. O, tu jest pokarm. O. Widzę, że go biorą. Widocznie w tym ulu nie ma pokarmu na tyle chyba. Tu, tu nie była rójka osiedlona, tylko tu była dana rodzina z ula wielkopolskiego. Jest pokarm. O, te ramki się chyba zabierze. Najwyżej jak będą miały mało pokarmu, to, to damy im inwertu. Zobaczymy, czy tu jest, bo tu, tu jest też matka starsza. No tu jest prawie cała z miodem. Widać. Tu też muszę dolny korpus zostawić pusty. No tu też jest miód. Widać, tu chyba z nawłoci będzie, bo nie zasklepiony jeszcze. Ta rodzina dostała mniej pokarmu. No pszczół jest dosyć dużo, także no trochę, trochę pokarmu mają, ale nie za dużo. No tu jest matka. Dać. Też z czerwoną kropką. Tu też po, tego czerwiu nie ma dużo. Czyli pasuje, żeby ten korpus był na dole.
Tu już nie ma czerwiu, ale chociaż jest troszkę, ale jest pokarm. Zobaczymy, co mają na, na dole. Tu też troszkę pokarmu. No, pszczół jest. Tu już nie ma czerwiu. Kurczę, z ramkami się wyciąga. On nie chce. Gdzie to szukadło jest? No troszkę, żeby je tu rozru- po, poruszał i są złe. Weźmy od tej strony. O, tu jest pokarm. Widać, nawet jeszcze nie zasklepiony. Tu jest pierzga. Nie wiem, czy, czy ta ramka nie będzie na dole. Tu jest pokarm. Tutaj, kurczę, nie jest zasklepiony. Ale widzę, że ramki są odbudowane praktycznie do samego dołu. I są ładnie poklejone, tak że, że się nie wypaczają. No tu nie ma czerwiu.
Nie ma czerwiu, czyli jednak ten, ten korpus będzie wyżej, a z czerwiem będzie pod tym. I właśnie nie wiem, zastanawiam się, o tu jest pierzga, czy zimować na górnym wylocie, czy, czy na dolnym, bo tu dolny wylot jest zatkany, także z tego, co mi ten pan Zbigniew mówił, to się powinno zimować na... Tu jest miód niezasklepiony. To się powinno zimować na, na dolnym wylocie, <clears throat> tylko y, ramki powinny być na zabudowę ciepłą. Ja to zrobię tylko już na, na, na jesień. No tu jest pokarm, <clears throat> niezasklepiony wszystki. Zobaczymy jeszcze dolny korpus, musimy go... Ach kurczę, się kleją ramki. No popatrzymy, co, co jest tutaj. To tylko tak zerkniemy ze dwie, trzy ramki, bo to film by bardzo długo trwał. No tu jest, <laughs> jest miód. A tu są tak dziwnie ramki odbudowane. Tu jest plaster trutowy, a tu jest pszczelim. No pszczoły nie mają wylotku i tak głupieją. No tu też jest miód niezasklepiony. Tu jest, no tu nie ma tyle pokarmu, co, co w tamtym. Jednak tu była słabsza rodzina, nie, nie przyniosły tyle. Ja im tego nie będę zabierał w ogóle, tylko dołożę im tu <clears throat> z parę kilo inwertu i... Bo ja wszystkie pszczoły zimuję na, na inwercie od kilkunastu lat. No ta jest pusta. To te, te ramki pójdą do schowania.
No to tu już nie ma co na, nagrywać więcej, bo to już będę podobnie robił jak, jak w tamtym uliku. No. Tu waroży było więcej, tu jest też siatka higieniczna i tak samo jest szufladka smarowana, także tu, tu mrówek w ogóle nie ma w tym, w tym, w tym uliku na, na dole.